Cześć, z tej strony Katarzyna Skórska i witam Was w pięćdziesiątym trzecim odcinku mojego podcastu Porozmawiajmy o jedzeniu, w którym poruszam temat smacznego jedzenia, diety, zdrowia i rozwoju osobistego. Zapraszam Cię dziś na kolejny odcinek z serii Alfabet Smaków. Seria Alfabet Smaków pojawia się co jakiś czas w ramach podcastu, mojego podcastu Porozmawiajmy o jedzeniu. W odcinkach tych z serii Alfabet Smaków opowiadam o konkretnych produktach spożywczych, ich właściwościach zdrowotnych, ciekawostkach na ich temat, a także staram się zainspirować Cię do nowych połączeń smakowych i większej różnorodności w diecie. W okresie takim powiedzmy wakacyjno-letnim w tym roku chciałabym się stać Twoim przewodnikiem po świecie zdrowych smaków. W tym czasie na moim Instagramie, w moim newsletterze i w podcaście chciałabym dzielić się z Tobą większą ilością treści takich około kulinarnych. Moim zdaniem jest to bardzo dobry czas ze względu na dłuższe dni i większą dostępność produktów w sklepach, na targach, no i tak po prostu wokół nas. To dobry czas, by trochę poeksperymentować w kuchni, otworzyć się na nowe smaki i być takim trochę odważniejszym w tym gotowaniu, w połączeniach smakowych i w dobieraniu przypraw i technik kulinarnych. Co Ty na to? Jak Ci się podoba ten pomysł? Koniecznie daj mi znać, bo jeżeli ten pomysł się sprawdzi, wzbudzi zainteresowanie, poczujesz, że jest dla Ciebie pomocne to, że dzielę się taką ilością większą tych treści takich około kulinarnych, to jak najbardziej będę starała dzielić się właśnie tymi treściami około kulinarnymi. Dziś, mm, dziś porozmawiamy sobie o warzywie, które często bywa niedoceniane, wręcz nielubiane, <laughs> niestety, a jednocześnie skrywa w sobie ogromny potencjał, zarówno kulinarny, jak i zdrowotny. Mowa oczywiście o bakłażanie. I ja tu muszę dodać, że bakłażan jest chyba jednym z moich ulubionych warzyw.
Więc możliwe, że w dzisiejszym odcinku dosyć mocno będę się nad nim rozpływać. Przygotuj się zatem na kulinarną podróż pełną inspiracji i zdrowotnych ciekawostek. Zaczynajmy w takim razie. Bakłażan znany jest również jako psianka podłużna, oberżyna, gruszka miłosna, jajko krzywiaste i bakman. I te trzy ostatnie nazwy są dla mnie bardzo, <laughs> bardzo śmieszne. I jest to warzywo o charakterystycznej, głęboko fioletowej skórce i delikatnym, kremowym miąższu. Według Niki Segnit, autorki książki Leksykon Smaków, książki, z której korzystam zawsze do opracowywania podcastów z serii Alfabet Smaków i z której korzystam tak naprawdę bardzo często, bo ja uwielbiam przeglądać i sprawdzać, <laughs> czy moje pomysły na połączenia smakowe się sprawdzą i lubię się inspirować mm, tą książką. Chociaż szczerze, ja lubię eksperymentować w kuchni i gdy jakichś tam połączeń <laughs> smakowych nie ma w tej książce, to i tak ryzykuję. Nie zawsze wychodzi, ale i tak ryzykuję. No i właśnie, według Niki Segnit świeży i dojrzały bakłażan o odpowiednim smaku i teksturze jest zwarty i lśni jak skóra delfina, a ponadto skrzypi, kiedy go uszczypniemy. Tak naprawdę, w zależności od odmiany i miejsca uprawy, bakłażany mogą być ciemnofioletowe, jasnofioletowe, mogą być prawie czarne, białe, fioletowo-białe, fioletowo-zielone. Wcale też nie muszą mieć takiego pękatego kształtu, jaki to zazwyczaj mają bakłażany, które można zakupić w Polsce. Mogą być podłużne, mogą być okrągłe, mogą nawet bardziej przypominać pomidora, a mogą mieć nawet kształt haczykowaty. Jadalną częścią bakłażana jest owoc, a bakłażan należy do rodziny psiankowatych i dlatego, co ciekawe, jest bliżej spokrewniony z pomidorem, papryką oraz ziemniakiem, a nie z cukinią, jak mogłoby ci się wydawać. Bakłażany pochodzą z tropikalnej Afryki, Egiptu, Arabii i Indii, ale jego <laughs> kulinarna podróż przez wieki zaprowadziła go do kuchni tak naprawdę całego świata. Od klasycznych dań śródziemnomorskich po egzotyczne potrawy azjatyckie. Ja jadłam bakłażana podczas <laughs> mojej podróży w Azji Południowo-Wschodniej. Dzisiaj podzielę się z Tobą chyba moim ulubionym daniem z tej podróży. I tak jak najbardziej bakłażan w Azji Południowo-Wschodniej też jest obecny.
No ale bakłażan to nie tylko smak i tekstura, to także prawdziwa bomba zdrowotnych korzyści. Czy wiedziałaś, że bakłażan jest bogaty w antyoksydanty, jak wszystkie warzywa i owoce o ciemnej i intensywnej barwie? Bo to właśnie w tej fioletowej skórce znajdziemy związki fenolowe, na przykład kwas chlorogenowy oraz flawonoidy. I dzięki temu bakłażany powinny być elementem diety przeciwzapalnej, która jest wskazana u osób między innymi z insulinoopornością, chorobami tarczycy, endometriozą, zaburzeniami hormonalnymi. Poza tym dieta przeciwzapalna ma działanie takie anti-aging i profilaktyczne przeciwko nowotworom oraz wspiera zdrowie naszego serca. I tu jakby wracając, bo dawno już tego nie słyszałam, tej teorii, ale, ale myślę, że warto poruszyć ten temat. Dawno temu pacjentka z niedoczynnością tarczycy zapytała się, czy może jeść warzywa psiankowate, czyli właśnie bakłażana, pomidory, ziemniaki, chorując na niedoczynność tarczycy. Szczerze, jak najbardziej można. Tak jak przed chwilą wspomniałam, bakłażan będzie elementem diety przeciwzapalnej, więc przy tego typu schorzeniach jak najbardziej warto go jeść. Bakłażan jest również warzywem niskokalorycznym, zawiera jedynie dwadzieścia pięć kalorii na sto gram, a przy okazji zawiera sporo błonnika. I co ciekawe, zawiera mniej więcej porówno w frakcji rozpuszczalnej w wodzie i nierozpuszczalnej w wodzie, gdzie w przypadku większości warzyw jest tak, że albo warzywa mają więcej błonnika rozpuszczalnego, <laughs> albo nierozpuszczalnego, a tutaj jest mniej więcej podobnie. No i błonnik rozpuszczalny pomaga w regulacji poziomu cukru we krwi i obniżeniu cholesterolu, podczas gdy błonnik nierozpuszczalny wspiera zdrowie układu trawiennego, zapobiegając zaparciom. To oczywiście tak w skrócie, ale właśnie dlatego bakłażan to warzywo, które działa na nasz organizm na wiele różnych sposobów. Poza tym bakłażan jest bogatym źródłem witamin z grupy B. To prawdziwa bomba zdrowotnych korzyści i mam nadzieję, <laughs> że moim wywodem zdążyłam Cię już przekonać do jedzenia bakłażana naprawdę często. Przejdźmy zatem do podróży kulinarnej, którą dla Ciebie przygotowałam, bo bakłażan jest naprawdę obecny w wielu, wielu kuchniach regionalnych, by zainspirować Cię kulinarnie. I jeżeli nie lubisz bakłażana, to proszę Cię, daj mu szansę w tym roku, podczas tych wakacji. Raz lub dwa razy, lub nawet częściej. Bo bakłażan w zależności od tego, jak go przygotujesz, za każdym razem może smakować inaczej. Zacznijmy od tego, że możliwe, że nie lubisz tego bakłażana, bo miąższ potrafi być gorzkawy, nieco gorzkawy, Ale to trochę jak z ogórkami. Gdzieś tam może się trafić ten gorzkawy, który zepsuje nam smak całej mizerii, ale to nie jest reguła. Ale jeżeli trafi się taki gorzki, gorzkawy bakłażan, można go posypać solą lub namoczyć w słonej wodzie i wtedy ta goryczka powinna troszkę się zmniejszyć. I po usmażeniu bakłażany nabierają takiej kremowej tekstury i do takiego smażonego bakłażana bardziej będą nam pasować takie słodkawe, rozgrzewające przyprawy. Natomiast w wyniku duszenia lub pieczenia bakłażany zyskują smak lekko piżmowy, grzybowy i tu idealnie komponują się one ze słonymi produktami. Ja bardzo lubię bakłażana dodawać do różnych sosów, takiego pieczonego bakłażana pokrojonego w kostkę, ponieważ ta tekstura właśnie albo mi trochę przypomina grzyby, albo nawet czasem zastępuje mi właśnie konsystencję mięsa. Bakłażany dobrze komponują się z chili, dobrze smakują na ostro, bardzo dobrze komponują się z czosnkiem, bardzo dobrze komponują się właśnie z gałką muszkatołową, cynamonem czy też imbirem. W związku z tym, że jestem aktualnie w Hiszpanii, co prawda to już moje ostatnie tygodnie pobytu w Hiszpanii, ale <laughs> nieważne. Ważne jest to, że w Hiszpanii tego bakłażana również się je i można go sobie zamówić jako takiego tapasa. Tutaj się bakłażana panieruje, plasterki bakłażana się panieruje. Panieruje w mące lub w bułce tartej, bo widziałam w dwóch różnych opcjach. Smaży się go w głębokim tłuszczu, a następnie polewa miodem. Lub tak jak w Andaluzji, <laughs> bo aktualnie jestem w Andaluzji, polewa się nie miodem, ale takim syropem z trzciny cukrowej. To jest bardzo charakterystyczna rzecz w Andaluzji, która pochodzi stąd. I ten syrop z trzciny cukrowej znajduje się w takich słoiczkach i te <laughs> słoiczki mają etykietę z Maryją. Więc jeżeli będziesz na wakacjach w Andaluzji, to warto kupić sobie coś takiego, bo to jest bardzo charakterystyczny, taki trochę palony smak. Mm. Więc to jest bardzo fajna taka przystawka, taki tapas, który w Hiszpanii kupić można. Kolejne takie danie z basenu Morza Śródziemnego, które jest charakterystyczne dla bakłażana, to parmigiana melanzane. To danie pochodzi z Sycylii i ja mam wrażenie, że to jest ulubione danie mojego męża w ostatnim czasie, bo ja szczerze mówiąc bardzo lubię parmigianę, Ale nie lubię jej robić, bo ją się trochę długo <laughs> robi. Mianowicie jest to taki bakłażan pokrojony w plastry i te plastry, które są raczej cienkie, smaruje się oliwą, soli, pieprzy, zapieka. No i robimy z tego taki trochę makaron jak do lasagne. Przygotowujemy sos pomidorowy z cynamonem, z bazylią i przekładamy to. Jedna warstwa to zapieczone plastry bakłażana, smarujemy je sosem pomidorowym i sypiemy serem. Ja sypię zazwyczaj mozzarellą i parmezanem, ale jak to z takimi daniami bywa, u każdego pewnie robi się inaczej, no ale zasada jest taka: bakłażan, pomidor i ser. I w ostatnim czasie również dodaję do tego tofu, starte tofu, żeby trochę bardziej sycące to danie było. No i taką zapiekankę, którą robi się w zależności oczywiście od tego, <laughs> jakie masz naczynie, trzywarstwowe lub sześciowarstwowe, zapieka się w piekarniku. Kolejne danie takie rodem z, z Sycylii to pasta alla norma. Aktualnie mam je na obiad i powiem szczerze, że uwielbiam to połączenie. Uwielbiam połączenie bakłażana i orzechów włoskich. A mianowicie jest to sos pomidorowy z pieczonym bakłażanem. Tego bakłażana kroi się w połówki, smaruje oliwą z oliwek i zapieka przez trzydzieści minut w piekarniku nastawionym na sto osiemdziesiąt stopni. Potem się kroi właśnie w kostkę i do tego sosu pomidorowego dodaje się tego upieczonego bakłażana, dodaje się listki świeżej bazylii i ricottę, a na koniec po wymieszaniu z makaronem posypuje się podprażonymi orzechami włoskimi. Uwielbiam ten smak, uwielbiam to danie i, i polecam je. <laughs> Bardzo mocno je polecam. Jeżeli chodzi o połączenie bakłażana i orzechów włoskich, to bardzo dobrze wspominam takie gruzińskie rolatki z bakłażana z pastą z orzechów włoskich. Do tej pasty mieli się orzechy włoskie, dodaję czosnek, liście kolendry, cebulę, estragon, seler naciowy i mieloną paprykę. No i tu znów, za każdym razem, gdy zamawiałam to jako przystawkę, smakowało trochę inaczej. Więc myślę, że to, co podałam, jest podstawowym <laughs> przepisem, ale każda gruzińska pani domu te rolatki robi inaczej. Więc znów plastry bakłażana zapieka się, smaruje się tą pastą i posypuje granatem. Ten kwaśny posmak granata daje tutaj naprawdę takiego kopa smakowego. I ten kwaśny granat również dodaje się do pasty z bakłażana, czyli baba ganusz, baba ganusz. To jest taka bliskowschodnia pasta z zapieczonego lub Zgrillowanego bakłażana, no bo tak naprawdę to powinno się go dać po prostu na ogień i dzięki temu miąższ się robi mięciutki w środku, kremowy, a skórka się zwęgla i bardzo łatwo odchodzi z tego bakłażana. I tutaj mm, do tego bakłażana dodaje się soku z cytryny, tahini, kuminu, czosnku i blenduje się to. No i oczywiście posypuje się pestkami <laughs> granata. Ja powiem szczerze, w Polsce zdarzyło mi się nawet sypać mm, malinami, bo tu wszystko chodzi o ten kwaśny posmaczek i natką pietruszki. Bardzo lubię, uwielbiam wręcz. No właśnie ze względu na to, że no nie mam <laughs> dostępu do takiego żywego ognia zazwyczaj, no to radzę sobie piekarnikiem. Po prostu włączam tryb grill i sprawdzam na bieżąco, żeby właśnie skórka była zwęglona, a miąższ był mięciutki w środku. Ale słyszałam, że bardzo dobrze sprawdza się w takich sytuacjach również airfryer, więc myślę, że tutaj spokojnie można spróbować. No i taki airfryer <laughs> bardzo dobrze się sprawdzi do kolejnego dania z Grecji właśnie. Wrócimy do basenu Morza Śródziemnego. Uwielbiam bakłażana w jogurcie greckim, takiego właśnie zapieczonego bakłażana, którego najpierw kroimy w kostkę, zalewamy oliwą z oliwek, przyprawiamy solą, pieprzem. Gdy on się upiecze, dodajemy jogurtu, mięty, oregano, szczypiorku, natki pietruszki. Tak naprawdę wszystkie zielone, świeże zioła, jakie masz pod ręką, możesz tam wrzucić. Skórki z cytryny, soku z cytryny i czosnku. I ja uwielbiam to połączenie. Uwielbiam je. Wręcz chyba robiłam je już każdemu członkowi rodziny. Idealnie sprawdzi się na grilla. Idealnie wręcz sprawdzi się do ziemniaczków. No cudowne. Cudowne. Cudowna alternatywa dla <laughs> zwykłego takiego, już klasycznego, już takiego, co już wszedł w naszą krew, sosu cacyki. Mm, ale muszę przyznać, że zdarza mi się pokroić w plastry bakłażana, zgrillować i położyć na takie rozsmarowane na talerzu sos cacyki i posypać zieloną soczewicą, oliwkami i fetą. Taka sałatka jest przepyszna. I jeżeli Wam zostaje bakłażan, no to bakłażana można też dodać do leczo. Tak naprawdę bardzo dużo osób <laughs> robi leczo z bakłażanem, więc myślę, że tutaj bardzo dobrze się to sprawdzi. Jeżeli chodzi o Grecję, no to bakłażana również wykorzystuje się do musaki. No ale ja nad musaką raczej tutaj Nie będę się jakoś za bardzo pochylać, ponieważ muszę szczerze przyznać, że ja nie lubię. Nie lubię musaki. Próbowałam musakę kilka razy w kilku miejscach, żeby właśnie dać jej szansę, bo to moim zdaniem jest jedna z ważniejszych rzeczy, którą trzeba zrobić. Nawet byłam na takich zajęciach kulinarnych z kuchni greckiej i tam taki prawdziwy Grek robił musakę, no i wszyscy się zachwycali, a mi ona nie smakowała, więc no po prostu nie jest to moje danie, no ale jak najbardziej bakłażana do musaki się wykorzystuje. No i bakłażan też bardzo dobrze, ojej, bardzo dobrze gra z pomidorami. Można sobie właśnie zgrillować plasterki bakłażana, które najpierw posmarujemy oliwą, posolimy, popieprzymy. Do tego plasterki takiego dobrego pomidora i to posypać sobie serem feta lub jakimś takim serem kozim. Plasterki bakłażana sprawdzą się też na przykład do fritaty czy, czy innej jakiejś takiej zapiekanki jajecznej. I tu też <laughs> najpierw bym tego bakłażana zgrillowała, żeby nadać mu takiej pożądanej konsystencji. I jeszcze wracając, wracając właśnie do Azji, <laughs> do Azji, to muszę przyznać, że mój, że moje ulubione danie z Azji, z mojej wyprawy po, po Azji Południowo-Wschodniej, to był bakłażanowy loklak. Ja byłam tym daniem zachwycona. Robiłam je już tutaj, gdy wróciłam do Europy, tak z trzy razy. W zeszły weekend <laughs> udostępniłam przepis na bakłażanowego loklaka u mnie na profilu na Instagramie. I czym jest w ogóle loklak? Loklak to takie danie na bazie marynaty z sosu rybnego, sosu sojowego i sosu ostrygowego. I to jest kumulacja umami. Po prostu jak lubisz azjatyckie smaki, to będziesz w tym daniu zakochana. No i żeby zrobić takiego loklaka, to tego bakłażana trzeba upiec, żeby skórka łatwo schodziła, ale żeby w środku był taki lekko twardawy, jeszcze jędrny. Później kroimy go w taką nieregularną kostkę i smażymy razem z czosnkiem, tak żeby jeszcze <laughs> bardziej zbrązowiał. I później właśnie zalewamy tą marynatą. I co też jest bardzo ważne, to danie jest mocno pieprzne. Tam na każdym kroku dodaje się pieprzu, a na koniec, na koniec macza się jeszcze tego loklaka, te kawałki bakłażana w sosie właśnie pieprzno-limonkowym. I ta konsystencja, i ten właśnie taki grzybowo-ostrygowy smak, czyli ta kumulacja umami, coś niesamowitego. Bardzo, bardzo polecam. I bakłażany też występują w kuchni hinduskiej. Ja średnio się znam na takiej kuchni. Przyznać muszę, że popracować. Na razie skupiam się <laughs> na, bardziej na kuchni właśnie śródziemnomorskiej i azjatyckiej. No najbardziej chyba na azjatyckiej, ponieważ piszę e-booka z przepisami z mojej podróży po Azji Południowo-Wschodniej. Chcę, żeby on był jak najbardziej dla Ciebie praktyczny, no bo to też jest kluczowe, żeby te przepisy można było w łatwy sposób odtworzyć w polskich warunkach, a nie dam tam zieloną papaję i nikt nigdy nie <laughs> widział zielonej papai oprócz jakichś wietnamskich targów, które są na przykład w Warszawie, więc tam widziałam. Ale, ale tak, jak najbardziej bakłażany w kuchni hinduskiej są. I jedna z Was podesłała mi taki przepis na brinjal bhaji i brzmi to super, na pewno będę tego próbować. To jest takie curry z bakłażanem, taki pieczony bakłażan smażony z pomidorami, z różnymi właśnie typowymi przyprawami jak imbir, z pomidorami i to się właśnie zajada z chlebkiem nan. Myślę, że to jest pyszne i będę testować ten przepis. No więc skupiamy się na bakłażanie. W zeszły weekend udostępniłam bakłażanowego loklaka u mnie na Instagramie. W tym tygodniu udostępnię tego bakłażana w jogurcie w stylu greckim, a dodatkowo jeszcze u mnie na blogu udostępnię w, również w tym tygodniu trzy pomysły na bakłażana i znajdziesz tam przepis właśnie na mój ulubiony sos do makaronu, czyli sos pomidorowy z pieczonym bakłażanem, z ricottą, z bazylią i z orzechami włoskimi. Więc yy, śledź mnie na bieżąco, <laughs> żeby poszukać jeszcze więcej inspiracji kulinarnych z bakłażanem w roli głównej. Koniecznie zapisz się do newslettera mojego, by być na bieżąco i dziękuję Ci bardzo <laughs> za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia kolejnym razem.